Szanowni Państwo, podczas ostatniej sesji plenarnej Parlament Europejski odrzucił propozycję Komisji Europejskiej w sprawie wycofania części uprawnień do emisji dwutlenku węgla. Wiele tytułów prasowych odzwierciedla wagę i znaczenie tego głosu dla Polski i polskiego przemysłu. Co oznacza propozycja Komisji? Otóż jej przyjęcie spowodowałoby, że ceny energii wzrosłyby jeszcze bardziej i przyczyniłyby się do spadku konkurencyjności nie tylko polskiego, ale i europejskiego przemysłu. Uważam, że Komisja Europejska powinna bardziej skoncentrować działania na długoterminowym tworzeniu warunków wzrostu gospodarczego niż na ręcznym sterowaniu poprawnie działających mechanizmów rynkowych, jakim jest handel uprawnieniami do emisji gazów cieplarnianych funkcjonujący na terenie Unii Europejskiej. W czasach kryzysu nie możemy pozwolić na tak gwałtowny wzrost cen energii. Propozycja Komisji może być pierwszym krokiem podwyższenia celu redukcji emisji gazów cieplarnianych do roku 2020 dla wszystkich państw członkowskich. Zgodnie z ustaleniami Rady i Parlamentu podwyższenie celu redukcyjnego dla Europy może nastąpić w sytuacji osiągnięcia kolejnego globalnego porozumienia klimatycznego. Ponieważ perspektywa takiego porozumienia jest na obecną chwilę mało prawdopodobna, podwyższanie pułapu redukcji już teraz jest nieuzasadnione. Ten sprzeciw Parlamentu Europejskiego jest ważny, szczególnie dla Polski, ponieważ nasz kraj ze względu na swoją specyfikę rynku energii opartej na węglu ponosi na dziś ogromne koszty związane z europejską polityką energetyczno-klimatyczną. Realizacja założeń tej polityki jest już teraz dużym obciążeniem dla budżetu i każde dodatkowe zobowiązanie będzie zwiększać te koszty. Sprzeciw eurodeputowanych pokazuje, że głos parlamentu ma duże znaczenie w tak ważnych sprawach, jakimi są handel emisjami CO2, redukcja gazów cieplarnianych oraz ogólny kształt polityki energetycznej Unii Europejskiej. Fakt, że po głosowaniu ceny uprawnień emisji spadły aż o 40%, jest dowodem na to, że rynki żywo reagują na decyzje podejmowane przez parlament oraz że nasze decyzje mają realny wpływ nie tylko na teraźniejszość, ale i na przyszłość. Podczas obecnej sesji zajmowaliśmy się także innymi tematami, ale ten z punktu widzenia Polski wydaje się być najważniejszy. Podsumowanie całej sesji plenarnej jest już dostępne w najnowszym Sonik Expressie na mojej stronie internetowej. Polecam i zapraszam do lektury.